W pierwszym dniu w nowym domu starsza sąsiadka z drżącymi rękami zapukała do moich drzwi. Musi pani natychmiast opuścić ten dom. Dlaczego? Co się dzieje? Proszę przyjść ze mną na piętro. Tam pani zrozumie. Kiedy spojrzałam przez jej okno na nasz dach, zaprachało mi dech w piersiach i zrozumiałam, że nic nie jest takie, jak myślałam. Późne popołudnie, słońce łagodnie oświetlało fasadę białego domu z zielonymi okiennicami na spokojnym osiedlu pod Poznaniem. Ewelina stała na ganku z kluczami w ręku, patrząc na swoje nowe miejsce z mieszaniną wzruszenia i niedowierzania. Dom był jak z obrazka, zadbany ogród, szeroki podjazd, duże okna i ten typowy, przytulny wygląd, który zawsze kojarzył się jej z bezpieczeństwem. No i jak? Jacek stanął obok niej, przecierając czoło rękawem koszuli. Od rana krzątał się przy rozładunku mebli, dumny jak paw. Jest pięknie, powiedziała Ewelina cicho. Naprawdę. Nie była kobietą, którą łatwo było zachwycić.
Od lat pracowała jako projektantka wnętrz i widziała już niejeden wystawny dom, ale ten miał w sobie coś innego. Może to przez to, że byli ich. Pierwszy wspólny, kupiony z myślą o przyszłości. O spokoju. Mówiłem, że to okazja? Jacek uśmiechnął się szeroko. Gdyby nie to, że właścicielowi tak się spieszyło, nigdy byśmy nie dostali takiej ceny. Ewelina przytaknęła. Cena faktycznie była podejrzanie atrakcyjna, ale wtedy nie miała siły się zastanawiać. Po latach wynajmów, przeprowadzek, kompromisów chciała się wreszcie gdzieś zakotwiczyć. Chodź, pokażę ci coś, powiedział Jacek i pociągnął ją w stronę ogrodu. Za domem rosło ogromne drzewo, które rzucało cień na trawnik. Tu powiesimy hamak, a tam zrobimy miejsce na grilla. Widzisz to? Ewelina zaśmiała się, patrząc, jak Jacek z zapałem opowiada o planach. Dawno nie widziała go takiego, pełnego energii, optymizmu. Przez chwilę uwierzyła, że wszystko naprawdę może się ułożyć. Kilkanaście minut później rozległ się dźwięk domofonu.
Pod bramką stała starsza kobieta z bukietem piwonii. Dzień dobry, nazywam się Teresa, powiedziała z uśmiechem. Mieszkam tuż obok. Pomyślałam, że dobrze byłoby się przywitać. Ewelina, a to mój mąż Jacek. Właśnie się wprowadziliśmy, odpowiedziała Ewelina, przyjmując kwiaty. Pięknie wam tu będzie. Spokojna okolica, mili sąsiedzi. Tylko muchy latem gryzą, zaśmiała się Teresa. Jakby co, jestem pod numerem 10.
Za nią pojawiła się jeszcze jedna para. Dorota i Marek z naprzeciwka. Mieli ze sobą domowe ciasto i serdeczne spojrzenia. Ja córka, Zuzia, z zaciekawieniem zaglądała do ogrodu. Zapraszamy na kawę, jak tylko się rozpakujecie, rzuciła Dorota. U nas drzwi zawsze otwarte. Wieczorem, gdy większość pudeł znalazła już swoje miejsce, Ewelina i Jacek usiedli przy prowizorycznie nakrytym stole w jadalni. Kartony z naczyniami stały jeszcze pod ścianą, ale to nie miało znaczenia.
Na talerzach lądowała pizza z pobliskiej pizzerii, a w kieliszkach połyskiwało czerwone wino. Za nasz nowy początek, powiedział Jacek, unosząc kieliszek. Ewelina spojrzała na niego uważnie. W tym świetle wyglądał młodziej, spokojniej. Od dawna nie było między nimi tak ciepło. Oby to był dobry dom, szepnęła, stukając szkłem w szkło. I żeby nic go nie popsuło. Nie miała pojęcia, jak prorocze będą to słowa. Ewelina spędziła cały następny dzień na rozpakowywaniu pudeł. Salon powoli nabierał charakteru. Miękka sofa stanęła przy oknie, na półkach pojawiły się książki, a wazon z piwoniami od Teresy dodawał przytulności. Najwięcej uwagi poświęciła jednak swojemu przyszłemu gabinetowi na piętrze. Duże okna wychodziły na ogród, wpuszczając mnóstwo światła. Ustawiła tam biurko i rozłożyła próbki tkanin, katalogi i próbki farb. To miało być jej miejsce pracy, spokojne, jasne, dające natchnienie. No, teraz wygląda jak prawdziwe biuro projektantki, powiedział Jacek, zaglądając do środka. Jeszcze tylko komputer i możesz ruszać z nowymi zleceniami. Tak, wreszcie będę mieć swój kąt, odparła z uśmiechem, chociaż coś w jej środku było niespokojne. Wieczorem, kiedy siedziała przy biurku, usłyszała cichy trzask. Jakby z korytarza dobiegł dźwięk włącznika. Wyszła, ale nigdzie nikogo nie było. Zrzuciła to na karb zmęczenia. W końcu dom był duży, pełen zakamarków, a ona dopiero się oswajała. Kilka dni później znów miała dziwne wrażenie. Podczas rozmowy wideo z klientką spojrzała w stronę okna i serce jej na moment zamarło. Przez ułamek sekundy była pewna, że ktoś się przygląda z ogrodu. Wstała, odsunęła firankę, ale zobaczyła tylko spokojny trawnik i sąsiednie drzewa. Co się ze mną dzieje? Szepnęła sama do siebie. Jacek wieczorem machnął ręką. Kochanie, przeprowadzasz się. Jesteś zestresowana, to normalne. Zresztą tu wszyscy są mili. Uśmiechał się, ale jego ton miał w sobie coś zbywającego.
Następnego dnia spotkała Teresę przy płocie. Starsza kobieta wydawała się zamyślona. Jak się pani urządza? Zapytała z troską. Piękne macie okna, tylko... Urwała i odwróciła spojrzenie w stronę dachu Eweliny. Tylko co? Spytała zaskoczona. Ach, nic takiego. Teresa szybko się uśmiechnęła, jakby chciała zatuszować chwilowe zawahanie. Po prostu zastanawiam się, czy nie wieje tam za mocno. Ewelina poczuła ukłucie niepokoju. Wieczorem poruszyła temat z Jackiem. Teresa dziwnie patrzyła na nasz dach. Znasz ją lepiej? Przecież dopiero się poznaliśmy, odparł. Starsze panie lubią czasem coś sobie dopowiedzieć. Nie przejmuj się. Jego słowa brzmiały logicznie, ale ton znów był zbyt szybki, jakby nie chciał wchodzić w szczegóły. Kilka dni później Ewelina postanowiła odwiedzić Teresę. Starsza kobieta zaprosiła ją do salonu pachnącego herbatą i świeżo upieczonym ciastem drożdżowym. Jak pani się tu czuje?
Spytała Teresa, nalewając do filiżanki herbaty. Dobrze, ale... Ewelina zawahała się. Czasem mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje.
Teresa spojrzała na nią uważnie, prawie badawczo. To uczucie może być mylące. Proszę się nie martwić, ale... Znów jej wzrok na moment uciekł w stronę okna. Proszę zachować czujność. Ewelina wyszła od niej z dziwnym ciężarem. Teresa coś wiedziała, to było pewne. Tylko dlaczego nie chciała mówić wprost? Był zwyczajny wieczór. Ewelina siedziała w swoim gabinecie na piętrze, porządkując próbki tkanin i przygotowując szkice do nowego projektu. Z kuchni dobiegał cichy brzęk zmywarki, a za oknem powoli gasło światło dnia. Atmosfera była spokojna, prawie kojąca. Do chwili, gdy nagle ktoś zaczął gwałtownie dzwonić do drzwi. Dźwięk był tak natarczywy, że serce Eweliny podskoczyło do gardła. Zeszła szybko po schodach, czując narastające napięcie. Otworzyła drzwi i zobaczyła Teresę.
Starsza kobieta wyglądała zupełnie inaczej niż zwykle. Jej twarz była blada, ręce lekko drżały, a oczy miały w sobie niepokój, jakiego Ewelina nigdy wcześniej u niej nie widziała. Pani Ewelino, proszę. Teresa prawie szeptała, ale w jej głosie brzmiał rozkaz. Niech pani wyjdzie ze mną, teraz, natychmiast. Co się stało? Spytała zdezorientowana Ewelina. Coś się wydarzyło? Nie tutaj, proszę ze mną do mojego domu, pokażę pani. Mówiła pospiesznie, rozglądając się nerwowo, jakby obawiała się, że ktoś jej obserwuje.
Ewelina poczuła, że coś ściska jej żołądek. Instynkt podpowiadał jej, że Teresa nie zachowuje się bez powodu w taki sposób. Zgarnęła szybko sweter i wyszła za sąsiadką. W domu Teresy panował półmrok. Pachniało suszoną lawendą i starym drewnem. Starsza kobieta niemal bez słowa poprowadziła Ewelinę na piętro po skrzypiących schodach. Weszły do niewielkiego pokoju z dużym oknem wychodzącym prosto na dach domu Eweliny.
Proszę podejść. Teresa odsunęła ciężką zasłonę i wskazała ręką. Niech pani spojrzy.
Ewelina nachyliła się do szyby. Początkowo nie widziała niczego niezwykłego. Ciemny kształt dachu, linia komina, a dalej korony drzew. Ale kiedy Teresa palcem wskazała jeden punkt, a potem kolejny, Ewelina dostrzegła coś, co wcześniej umknęło jej uwadze. Małe czarne elementy rozstawione w równych odstępach, jakby pudełka, nieco spłaszczone, z błyszczącymi fragmentami, połączone cienkimi przewodami, które ginęły przy kominie. Z poziomu ziemi absolutnie niewidoczne. Co to jest? Wyszeptała Ewelina, czując, jak po plecach przechodzi jej zimny dreszcz. Widziałam, jak Jacek montował to z dwoma mężczyznami, odpowiedziała Teresa cicho. W nocy 3 dni temu. Stali na dachu z latarkami. Myślałam, że to jakieś remonty, ale zawahała się. To nie wygląda na zwykłą instalację. Ewelina cofnęła się od okna, jakby nagle zabrakło jej powietrza. Jacek? Powtórzyła, jakby to imię brzmiało teraz obco.
On? Teresa skinęła głową. Nie chciałam nic mówić, dopóki nie byłam pewna. Ale dzisiaj coś mnie tknęło. To nie jest antena telewizyjna ani panele słoneczne. To inne urządzenia. Ewelina czuła, jak rośnie w niej panika. Wspomnienia z ostatnich dni wracały jak błyski. Trzaski w korytarzu, uczucie bycia obserwowaną, dziwne spojrzenia Jacka, kiedy próbowała o tym mówić. Boże, wyszeptała, siadając ciężko na krześle stojącym pod ścianą. Co on zrobił? Teresa położyła jej dłoń na ramieniu. Nie wiem wszystkiego, ale wiem, co widziałam. Niech pani zaufa własnemu instynktowi. Coś tu jest bardzo nie w porządku. Ewelina patrzyła na dach swojego domu, a jej serce waliło jak młotem. To, co jeszcze chwilę temu wydawało się nowym początkiem, nagle przybrało kształt niepokojącej zagadki. Zaufanie do Jacka zaczęło się kruszyć, a razem z nim poczucie bezpieczeństwa, którym tak się cieszyła od dnia przeprowadzki.
Ewelina siedziała w fotelu u Teresy, wpatrując się w dach własnego domu jak zahipnotyzowana. W głowie miała pustkę, tylko szum krwi w uszach.
To są kamery, powiedziała Teresa cicho, niemal ze wstydem. I nadajniki. Widziałam, jak te przewody ciągnęli pod dachówki. Kamery? Głos Eweliny zadrżał. Ale po co? Żeby transmitować. Starsza kobieta mówiła powoli, ważąc każde słowo. Nie wiem gdzie i komu, ale takie rzeczy nie montuje się dla zabawy. Ewelina gwałtownie wstała, zaczęła chodzić po pokoju w tę i z powrotem. W końcu chwyciła telefon. Drżały jej ręce, gdy wpisywała w wyszukiwarkę kilka przypadkowych haseł. Przez chwilę nic się nie działo, ale potem pojawił się link. Kliknęła i serce jej zamarło. Na ekranie zobaczyła siebie. Siedziała przy biurku w gabinecie, dokładnie tak jak przed godziną. Obraz był wyraźny, ustawiony pod kątem, który zdradzał, że kamera ukryta była gdzieś wysoko, może w rogu pokoju. Przesunęła stronę niżej. Kolejne nagrania.
Sypialnia, łazienka, nawet kuchnia. Wszystko w najlepszej jakości,
z dźwiękiem. W komentarzach przewijały się wulgarne uwagi, śmiechy, uwagi o jej wyglądzie, domysłach o jej życiu prywatnym. Każde słowo wbijało się jak nóż. To niemożliwe, wyszeptała, a łzy same napłynęły jej do oczu. Jak on mógł? Teresa tylko skinęła głową ze smutkiem. Dlatego przyszłam. Wiedziałam, że nie mogę milczeć. Telefon Eweliny nagle zadzwonił. Na ekranie pojawiło się imię. Jacek. Dźwięk dzwonka zabrzmiał jak wyrok. Nie odbieraj, poradziła Teresa stanowczo. Najpierw policja. Ale Ewelina ścisnęła aparat w dłoni. Muszę wiedzieć, jak zabrzmi jego głos. Muszę usłyszeć. Nacisnęła zieloną ikonkę. Halo? Kochanie, gdzie jesteś? Głos Jacka był spokojny, wręcz pogodny. Wracam do domu, a ciebie nie ma. Ewelina połknęła ślinę, starając się brzmieć naturalnie. Wyszłam na chwilę do Teresy. Aha, uśmiechnął się w słuchawce, to słychać było od razu. Świetnie, że się zaprzyjaźniłyście.
Mam dobrą wiadomość z pracy, może zjemy coś na mieście? Uczcimy? Słowa brzmiały normalnie, ciepło, ale teraz Ewelina słyszała w nich tylko fałsz. Każda sylaba była jak maska zakrywająca potworną prawdę. Zadzwonię później. Wymamrotała i szybko się rozłączyła. Telefon opadł na stolik, a Ewelina skuliła się, przyciskając dłonie do twarzy. On udaje, jakby nic się nie działo.
Bo chcę, żeby pani uwierzyła w to kłamstwo, odparła Teresa twardo. Ale już pani wie i to się liczy. Starsza kobieta sięgnęła po własny telefon i bez wahania wybrała numer alarmowy. Krótko i rzeczowo opowiedziała dyżurnemu, co zobaczyła. Podejrzane instalacje na dachu, możliwe ukryte kamery, naruszenie prywatności. Przyjadą w ciągu 20 minut, oznajmiła, odkładając słuchawkę. Proszę zostać tutaj, nie wracać do domu. Ewelina skinęła głową, wciąż walcząc z łzami. Poczuła, jak pod nogami chwieje się cały dotychczasowy świat. Jeszcze kilka dni temu wierzyła, że w tym domu czeka ją szczęście i spokój.
Teraz wiedziała, że każdy kąt był świadkiem zdrady. Muszę stąd odejść, powiedziała nagle, jakby dopiero teraz zrozumiała oczywistą prawdę. Nie mogę z nim zostać ani dnia dłużej. Teresa ujęła jej dłoń. I nie zostanie pani. Teraz najważniejsze to być bezpieczną, reszta się ułoży. Ewelina spojrzała jeszcze raz w stronę swojego domu. Tam, gdzie miały być marzenia, kryła się zdrada. W tej chwili podjęła decyzję. Jej życie z Jackiem właśnie się skończyło. Policja przyjechała szybko. Dwóch funkcjonariuszy obejrzało dach i wnętrze domu Eweliny, a potem tylko kręcili głowami. Z sypialni, łazienki, gabinetu, z każdego kąta wyciągali maleńkie obiektywy, sprytnie zamaskowane w lampach, gniazdkach, listwach. Każdy pokój był naszpikowany elektroniką. Ewelina patrzyła na to jak w koszmarnym śnie, w którym własne życie zamienia się w spektakl dla obcych oczu. Jacek został zatrzymany jeszcze tego samego wieczoru. Protestował, udawał zaskoczonego, przysięgał, że to pomyłka. Ale dowody mówiły same za siebie. Na jego laptopie znaleziono programy do obsługi kamer i konta bankowe, na które wpływały pieniądze od subskrybentów. Szybko wyszło też na jaw, że podobne instalacje robił wcześniej, za każdym razem w kolejnych związkach. Zawsze pod przykrywką miłości i wspólnego życia. Dla Eweliny to były tygodnie jak w mgle. Przesłuchania, dokumenty, rozmowy z policją, psychologami. Wszystko runęło. Małżeństwo, dom, zaufanie. A jednak w tym wszystkim nie była sama. Teresa stała obok niej od pierwszej chwili, spokojna, cierpliwa, zawsze gotowa wysłuchać.
Niech pani pamięta, mówiła często. To on zawinił, nie pani. To on niszczył, pani ocaliła. Minęło pół roku. Ewelina wynajęła małe, dwupokojowe mieszkanie w tym samym osiedlu, kilka minut spacerem od Teresy. Nie miało wielkiego ogrodu ani przestronnej jadalni, ale miało coś, czego brakowało tamtemu domowi. Spokój i bezpieczeństwo.
Każdego ranka siadała przy biurku w kąciku salonu, otwierała laptop i zaczynała pracę nad nowymi projektami. Klienci nie odwrócili się od niej, wręcz przeciwnie. Wielu wspierało ją, polecało znajomym. Z czasem wróciła jej wiara w siebie, a w projektach pojawiło się coś nowego. Więcej światła, więcej ciepłych barw. Popołudniami często przychodziła do Teresy. Razem piły herbatę, spacerowały po osiedlu, czasem wybierały się na targ w mieście. Bywało, że Teresa wspominała zmarłego męża, a Ewelina dzieliła się historiami z dzieciństwa. Obie wiedziały, że życie potrafi boleśnie zaskoczyć, ale też dać drugą szansę. Pewnej soboty poszły razem do parku. Słońce przebijało się przez gałęzie drzew, dzieci biegały po placu zabaw, a starsi ludzie grali w szachy na ławeczkach. Ewelina zatrzymała się na chwilę, biorąc głęboki oddech. Wiesz, Tereso, zaczęła. Przez długi czas myślałam, że rodzina to tylko małżeństwo, dom, wszystko w komplecie.
A teraz, spojrzała na nią z uśmiechem,
teraz wiem, że rodzina to ktoś, kto trzyma cię za rękę, kiedy myślisz, że toniesz. Teresa ścisnęła jej dłoń. Rodzina to nie krew, tylko kto, kto jest przy tobie, gdy tego najbardziej potrzebujesz. Powtórzyła z prostotą, jakby była to prawda stara jak świat. Szły dalej, krok w krok. Dwie kobiety, które los połączył w najmniej spodziewany sposób. Ewelina czuła, że wreszcie oddycha pełną piersią. Nie miała już wielkiego domu, nie miała męża, ale miała coś znacznie cenniejszego. Wolność i kogoś, kto naprawdę był jej bliski. A to, pomyślała, było wszystkim. Ta historia pokazuje, że nie zawsze wiemy, kto jest obok nas. Jeśli chcesz poznawać kolejne mroczne opowieści, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.